A może tak byśmy poszli pod trzy miotły i strzelili sobie po kufelku kremowego piwka? Dzisiaj mój autorski przepis na kremowe piwo prosto z Harry'ego Pottera. Specjalnie dla Was, moi drodzy mugole, przygotowałam to przepyszne kremowe piwo, które tak wszyscy dobrze znają, ale nikt nie wie, jak naprawdę smakuje, bo to jest tylko kwestia wyobraźni i to, jak to piwo jest przygotowywane, zależy tak naprawdę od nas, bo to w tej sferze wyobraźni się wszystko dzieje. I ja wymyśliłam taki przepis, że jak ja bym chciała, żeby to kremowe piwo smakowało. I jak jako dziecko oglądałam filmy i czytałam książki Harry'ego Pottera, to właśnie myślę, że to jest to odzwierciedlenie i tak chciałabym, żeby smakowało, bo jest niebiańskie. Specjalnie na tę okazję zdobyłam Butterscotch Beer, czyli oryginalne piwo sygnowane Harrym Potterem. Jeszcze go nie próbowałam, bo na końcu zrobię porównanie, a piwo i te wszystkie inne moje super fajne dodatki są ze sklepiku z Pokątnej, które prowadzi moja przyjaciółka. Są tam wszystkie akcesoria z Harry'ego Pottera, jakie można sobie wymarzyć. Ja dzisiaj przygotuję wersję alkoholową, no bo jestem pełnoletnia, mam też dużo pełnoletnich widzów, którzy lubią smak prawdziwego, dobrego piwka. I dzisiaj będę korzystała z piwa pszenicznego, ale wiem, że są wersje piwa pszenicznego bezalkoholowe, więc jeśli macie ochotę przygotować bezalkoholową wersję, to oczywiście proszę bardzo! To co, lecimy, Mateusz Akio Garnek!
To już.
Jak jesteś przygotowany? Nie ten! Akio Garnek! Do misy miksera wybijam żółtka. Bo ja sobie wymyśliłam, że żeby to piwo miało taką kremową konsystencję, to musi być zrobione na takim ala kremie angielskim, czyli właśnie na koglu-moglu. I ono, powiem Wam, że robiłam ten przepis ze 2-3 razy. I ma taką strukturę. Musicie je zrobić, no musicie je zrobić, po prostu musicie je zrobić. 3 żółteczka. I brązowy cukier. Oczywiście możecie dodać zwykły cukier, ale jak dobrze wiecie, brązowy cukier nadaje tego pięknego, karmelowego posmaku. I wszystko razem ubijamy na jasną i puszystą pianę. W międzyczasie przygotujemy piwko. Piwko przelewamy do garnuszka. I teraz dodajemy do niego ekstrakt waniliowy, odrobinę imbiru, odrobinę cynamonu, odrobinę mielonych goździków. Jeśli nie macie mielonych goździków, dodajcie 2-3 goździki do środka i ścieramy gałkę muszkatołową. I teraz piwo musimy podgrzać, ale nie możecie go zagotować. Ma być ciepłe, dosyć ciepłe, ale nie wrzące. Nie zagotujcie go, no bo pozbędziecie się procentów. No.
Żółtka są już ubite, jak widzicie, na gęstą i jasną pianę, a piwko podgrzane. Dodajemy je teraz powolnym strumieniem, cały czas mieszając do ubitych żółtek. Wszystko się pięknie wymieszało i teraz masę z powrotem przelewamy do garnuszka i musimy to podgrzać. Podgrzać do 82 stopni. Jeśli macie termometr cukierniczy, posłużcie się nim. Jeśli go nie posiadacie, to musicie podgrzewać masę do wyraźnego zgęstnienia, do takiej kremowej konsystencji. To służy temu, żeby żółtka, które były surowe, żeby je zahartować i żeby nam się nic złego nie stało, wiecie. To kremowe piwo jest na zimno. Ja jak sobie tak skojarzyłam, wiecie, oglądając Harry'ego Pottera, że oni chodzą na to kremowe piwko w zimie. Tam było zimno, tam było kupę śniegu. Ja o niczym innym bym nie marzyła, tylko właśnie o napiciu się takiego ciepłego piwa. Gotowe! Możemy przelewać. Dużo osób, które nie robią przepisu na kremowe piwo na prawdziwym piwie, dekoruje jeszcze kufel później bitą śmietaną. No mi ni cholery nie pasuje bita śmietana do prawdziwego piwa, więc ją pominę. Jeśli chcecie, możecie spróbować i dać mi znać, jak Wam wyszło. Przelewamy do kufelka. Zobaczcie, jaką ono ma kremową konsystencję. OMG. No i gotowe. To teraz tasting porównuję z tym gotowym, oryginalnym, niby oryginalnym, no bo nikt nie wie, jakie ono jest. Najpierw to, bo zimne. O, jakie to słodkie jest! Myślę, że to jest dużo słodsze niż... Ciekawe, ile to jest cukru. Oczyszczona woda gazowana, cukier trzcinowy, barwnik karmelowy. Dobre, ale bardzo słodkie. No nie. To ja takie piwo kremowe sobie wyobrażałam. To ja takie piwo kremowe chciałabym pić. Jest naprawdę...
<clears throat> Nie zapomniałaś o kimś?
O mężu, mężu! Mężu, chodź! Chodź, mężu. Masz, proszę. O, tobie na wąsach zostaje pianka. <laughs> Najlepiej. Słuchajcie, to piwo jest naprawdę wyśmienite, jest idealnie kremowe, ma idealną konsystencję, strukturę, słodycz, tak naprawdę wszystko tutaj gra. Jest zimowe, idealnie zimowe. Myślę, że to właśnie to piwo osłodzi Wam nie jeden wieczór, te przyprawy korzenne. Och, no pyszka! Zróbcie je, moje kochane mugole. I dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, jak Wy sobie to piwo wyobrażaliście, jak czytaliście książki, oglądaliście filmy, bo jestem na maksa ciekawa. Do zobaczenia przy kolejnych odcinkach, a przy okazji subskrybujcie kanał, łapkujcie. No i co? Zapraszam na Instagrama. Pa! A po inny zimowy przepis kliknij tutaj.